Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w GTA Online tryb adwersarza gonitwa. Tak jak widzicie, jest do dupy, czterech atakujących, ja sam goniec, brak obrońców, no kogoś mi pewnie da tam zaraz. Nagrywam ten odcineczek niedługo, w sumie przed meczem Polska-Argentyna. Więc możecie napisać, jeżeli interesujecie się piłką nożną, komu kibicowaliście, czy wierzyliście, że nasi wyjdą, bo ten odcinek jednak pokaże się po tym. Ja jestem zdania, że wyjdą, nawet obstawiłem pieniądze na naszych, więc no liczę, że się uda. Ogółem gram ten tryb pierwszy raz, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Jakoś mamy dobrą. Zbrojenie bomby. Super. No i teraz możemy wybuchnąć. Okej, więc musimy spierdzielać. Tutaj piękny zakręt. Taka bardzo fajne auto, podoba mi się ten wanik. Dobra, nie, nie dajemy się. O kurde. Dobrze, mamy prędkość. Znowu mamy prędkość. Emocje jak na grzybobraniu. Dobra, opadło. Uff. Aż musiałem się skupić. O, tak. Dobra. Daleko w ogóle mamy ten punkt? Chyba całkiem daleko. To mnie niepokoi. Aktualnie mam też trochę trudności z nagrywaniem odcinków dla was, ponieważ w miejscu, gdzie aktualnie urzęduję, no jest niefajna sytuacja, gdyż ponieważ po prostu ludzie palą śmieciami i wali mi w domu. Akurat na strychu, na którym już mieszka, tam mi wali. I no powiem wam, że mało siedzę przy tym kompie i ciężko mi jest po prostu nagrywać, bo jednak no w takim smrodzie ciężko, no ciężko się nagrywa, co nie? Dobra. No kurde. Ajajajajajaj. Dobra, damy radę.
Hu, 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 hu. No i utknęliśmy. Utknęliśmy, no nie mieliśmy szans tutaj. To już było utknięcie po prostu, tak? Dobra, następna runda. Z kim teraz będziemy? Proszę, nie chcę być... O, atakujący, dobra, zajebiście. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Pierwszy raz chyba będę jechał w ogóle tym autem. Jakby nawet nie wiem, co to jest auto. To. No wygląda fajnie. Jak wygląda w środku w ogóle? Ja też niczemu sobie. Wygląda jak jakieś... O, jakiś McLaren. Okej, oni mają właśnie dwóch obrońców, to jest takie trochę nie fair. Ale już tutaj jeden się wywalił. My tutaj gonimy pięknie. I coś grancuś, gonienie, gonienie. Dobra. Tamten to w ogóle nie wiem, co robi. Dobra, wypierdzielaj tym autem swoim. Skoczył? Kurczę, przeskoczył. Dobra, dobra. O! Super, udało nam się.
Czyli jest 1-1, więc super. W ogóle jem sobie kubek na gorąco. Grzybowy. Bardzo dobry. Kiedy jest zimno, jest zajebiste. A, bardzo. Dobra. Dawaj, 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 kolejny. Dobra, teraz bronimy naszego tutaj vana. Aj, turbo. Tutaj pięknie przyspieszamy. Dobra, tutaj niech sam sobie pojedzie. Tam ci jadą. Tutaj niech znowu sam. Dobra, super, super idzie nam. A kurczę. O! Dobra, dobra, nie, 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 nie. Ajaj, wywalili mnie tutaj. Gonimy ich. Trzeba w końcu dojechać tam. Okej. <laughs> Może jakiś pęd? O, super.
Oj, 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 oj. Kurcze pieczone. O, trzeci dojechał nagle. Ten to się w ogóle obudził. Kurcze. Daję radę, daję radę. O, fuck, ale mu walnęli. Gdzie ten w ogóle trzeci? Ten trzeci znowu zniknął. O, udało nam się. To już jest koniec. O, nice. No i super. Nawet nie wiem, ile tu jest rund, więc może być ciekawie. Dobra. Teraz znowu my tutaj będziemy polować. No, autentycznie nie mam pojęcia, ile rund jest jeszcze. Jakiś pędzik. Nie wiem, jak ja go walnąłem. Aha, oni nie ruszyli. Jakie oszukanie. Dobra.
No i super. <laughs> Szybko poszło, powiem <laughs> widzowie. O, i 63 tysiące wpada na moje konto. No i fajnie. Fajniutki odcineczek. Wydaje mi się. Dobra mapka. Bardzo mi się podobało. Więc co, widzowie? To będzie na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej takich odcinków. Wbijajcie na naszego Discorda, który jest w linku w opisie, i na naszego Twitcha, który, w sensie na Szkocura Twitcha, który jest również w linku w opisie. Więc trzymajcie się. Cześć, cześć.